Siema, tutaj jest Zubkover. Właśnie zjadłem śniadanie. Jest godzina... Która jest godzina? O Boże. dwunasta jedenaście. No dobra, powiedzmy, że robię to dla was tak budząc się wcześnie. Dobra, więc tak, od... Jak zapewne widzicie, od ostatniego odcinka trochę się zmieniło, chociażby położenie na mapie. Mm, otóż grałem trochę sam. Mm, tutaj nie za wiele akurat się zmieniło, ale kupiłem sobie lepszy ciachacz. To jest e, jeden z lepszych mieczy. O ile nie najlepszy jednoręczny. Nie, najlepszy jest e, z hartowanej stali bodajże. To jest jeszcze większy. Ma bodajże cięcie e, czterdzieści dwa C, a pchnięcie trzydzieści dwa C. Tak, to byłoby chyba to. No i mam włócznie, ale zamierzam chyba kupić lance, ale nie wiem kiedy, bo mam tylko dziewięćset trzydzieści jeden denarów. I przestałem grać tak nagle, bo się wkurzyłem dlatego, że właśnie biłem tą grupkę dwudziestu siedmiu i taki zaciesz jest, przeżyłem, zostało mi jakieś pięć H P i nagle jak głupi nacisnąłem wyjdź bez zapisywania. Shit happens. E, dobra, ale jako że nie ma moich rodziców w domu, trzeba coś nagrać, więc zaczynajmy rżnąć. O fuck. To będzie dobre! <laughs> Jakieś mega wyzwanie będzie. Ludzie. Oni popadają bardzo szybko, bo to są po prostu nuby. A ja mam, nie mam nawet jeszcze całego H P, oni mają czterdzieści trzech ludzi. Boże. No to zapewne będziecie świadkami wielkiej porażki. O, mam cię. O, coś naprawili od ostatniego patcha, bo lepiej działa. Ale serio, coś naprawili. Bo mam nagle magicznie więcej F P S-ów. Dobra, uchroniłem moich kolegów od śmierci. No, nie bardzo. Nie. To jest zbyt ryzykowne. Stara taktyka musi wejść w życie, bo mam i tak już mało H P, więc nie będę ryzykował. Przepraszam, że to musi być takie nudne, ale myślę, że już w tym odcinku pojadę do wioski i zrekrutuję jakieś takie normalniejsze wojska.
No, are you shitting on me? No, <laughs> jak ja mogłem tego nie trafić? Fail. Mm. Dobra. Uwalam to. Czekam, aż mi się te głupie strzały skończą. No nie mają ich w końcu dużo. O! Aż ty! Rozpierzchli się. Może to nawet dobrze. Lepiej takich bić niż w kupie. Mm. Fuck. Się unskillowałem dosłownie. Może jednak nie będę ryzykował. Ja grzecznie poczekam. Ilu ich to jest w ogóle? trzydziestu siedmiu, no nie za dużo zabili. Znaczy głównie to chyba ja zab-, no, oni dwóch ranili, a ja czterech zabiłem. No cóż. Śmierć bandytom. O, dobra, kończyły im się strzały chyba, ale mi się kończy koń. O kurna. No to będzie fajnie. Na szczęście jeszcze trochę tarcza ma życia. Ludzie, po co ja brałem bitwę z czterdziestoma trzema przeciwnikami na praktycznie jednego? Zły pomysł. Oj, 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 koniku, nie umieraj, bo będziesz kulawy. Mówię, nie umieraj! Nie słuchasz mnie, niedobry koń. Musimy poczekać, aż ostatni łucznik wywali ostatnią strzałę, bo inaczej będę miał przewalone. Mam nadzieję, że nikt nie tknie mojego konia! Ała! Ale fajnie tak strzały latają naokoło. Uff. O, fuck! Jestem udupiony. I to potężnie. O kurna, o kurna, o kurna, o kurna, o kurna, o kurna. Muszę być ciągle w ruchu, żeby mnie na razie łucznicy nie trafiali, a to będzie dosyć trudne. Boże, trzydziestu siedmiu na mnie. Jakbym miał jakiś dwudziesty piąty level, ale ja mam trzynasty. Jakbym miał jakieś lepsze uzbrojenie, ale ja mam tylko skórzaną zbroję. <laughs> Dobra, chodź tu.
Z nimi trzeba o taką mniej więcej postępować. Bo oni dochodzą, jak mają mniejszy zasięg niż ich rzeczywisty. Ludzie, ja się ich boję! O, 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 shit! O shit, o shit, o shit, o shit, o shit, aaaa! Fuck, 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 fuck. Shit. Shit happens! Aaaa! Nadepnęli na mnie! Fuck. Eee, nie było tego. Jak zauważyliście, moje ostatnie podejście nie wyszło za dobrze. Nadepnęli na mnie i nagle zginąłem. Więc teraz zastosuję trochę inną technikę. Oni będą za mną gonić, ale uciekać od lorda. Chociaż uciekać od trzydziestu... Mm, ech. Zbrojami. No tak. Pff. Za taką cenę to na pewno nic nie kupię. Przynajmniej sobie życie zregeneruję. Co by tu zrobić? Co by tu zrobić? Co by tu zrobić? A. Zobaczmy, czy jest ktoś w tawernie. Uh, uh, nope, nothing here. Uh, tap, odejdź. Mamy tu jeszcze Jarag. Aha, dobra, splądrowana. Jaka wioska nie jest splądrowana? Oj, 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 będziemy musieli się przebić. Znaczy przebić. Pojedziemy okrężną drogą i później. W sumie możemy ich za sobą ciągnąć. Chwilę, ile ja mam H P już? To jest słabo. Hmm. Drzewcowa. O, pięknie. W sumie na samych dwudziestu siedmiu chyba by dało radę. Bierzemy. Dobra. O, znowu te fejle przy tłumaczeniu. Jak mogli. Dobra, dajmy im atakować. A ja się tak trochę zabawię od tyłu. No i znowu mój biedny konik obrywa, ja nie mogę. Dobra, wjedźcie tam w nich. Tęsknię za czasem, jak wjecha-, wjeżdżałem w tych bandytów, a oni nic mi nie robili.
Aaaa! Chodź tu. Mm, totalny noskill ze mnie teraz się zrobił, ludzie. O! No, co jest? To się nazywa wyczucie. O, koniku, uciekamy. Nie, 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 nie. No, jestem już tylko ja i zostało ich siedemnastu. O, to dziesięciu żeśmy powalili, to spoko. <laughs> Ja siedmiu, oni trzech. Ich jest pięć, było pięciu, a ja jeden. No cóż. W sumie różnica wieku też jest. Ła! A to chamy. Gdzie w mojego konia? Odczepcie się od niego, on wam nic nie zrobił. W przeciwieństwie do mnie. A propos właśnie, na Steamie pojawiło się coś takiego jak War of Roses, jakby ktoś nie słyszał. I to jest właśnie coś jak Mount and Blade, tylko skupione bardziej na o, walce niż na samym takim jakby R P G u. Mm, takim jakim jest Mount and Blade. E, I ten, kto ma Mount and Blade'a, będzie miał dwadzieścia procent zniżki i chyba nawet jest dostęp do bety teraz. Przynajmniej z tego, co widzę, yy, można zobaczyć na gameplayu Wonzia. <clears throat> Tak, zrobił piękną recenzję. O, samotna owieczka, chodź tu do mnie. Strzel. Shit happens. No. Ile ich tam? szesnaście. O, druga samotna owieczka. W sumie dobrze, że się tak zawsze rozpierzchli. O, łatwiej będzie ich powalić tylko ten. No właśnie, chciałem to powiedzieć, że pewnie go nie zabije, bo w złym momencie strzelił. Ten też.
O ludzie. Jest, mam cię! Mam cię, kurna. Nabić go na palce, coś takiego. An, zajmij się tym. Mam cię. Następny, proszę. Tylko po kolei, nie grupą. Po kolei. Może to tak to nie dojdzie do skutku. Wezmę swojego ciachacza do tej roboty. O! A! Fuck. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu. Mm. Okej, jednego mniej i ciągle nabijam sobie staty. Spoko. Tak to ma być. W sumie najpierw najlepiej chyba jest ich lekko staranować, a dopiero później puścić miecz. Bo się ciągle blokują, nawet na easy. O, trafiłem! Patrzcie! Aj, trafił mnie, kurde. A, zero obrażeń. Dlatego właśnie nie lubię pchnięcia. Często zadaję właśnie takie shitowne obrażenia. Jeszcze ciężko tym gównem trafić. O, fu, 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 puta, puta, puta! A! A, już nawet jeden uciekał, nie! Nie, kurna. Twój oddział traci sześć morale, twój oddział zdobywa sześć morale. No fuck? A, patrzę, że dzisiaj chyba nic nie dojdzie do skutku. <laughs> Do następnej porażki. Ja idę coś zjeść. Cześć.